AquaTomi TV, witam ponownie wszystkich youtuberów, akwarystów. Chciałem Wam pokazać właśnie, jak przebiega pierwszy tydzień w mojej 50. Na załączonym obrazku można zobaczyć właśnie pierwsze okrzemki, które się już zdążyły wytworzyć. Okrzemki zauważyłem bodajże już po piątym dniu od zalania już zaczynał się taki delikatny, rdzawy meszek pokazywać na tym białym piasku. Widać też właśnie na tym korzonku, tak z prawej strony, tak troszeczkę mniej więcej środek, prawa strona, też widać dużo, dużo właśnie takiej rdzawki na tym korzonku, także okrzemki jak najbardziej już się zadomowiają. Teraz Wam tutaj pokażę troszeczkę z prawej strony. Tu jest, tak jak wspomniałem w poprzednim filmiku, można zauważyć już tutaj watę. Pierwsze nitki się pojawiają. Ale to są tylko te dwa miejsca z tego, co zauważyłem. Na razie nigdzie więcej się, znaczy się to wata jak na razie tylko tu się wytwarza. Nie widziałem, żeby gdzieś jeszcze była. Co jeszcze? Na przykład hydrokotyle, widzę, że zaczynałem już puszczać korzonki z tych gałązek, które są luźne takie, tak jak tutaj widać na przykład. Są już korzonki, wcześniej tego nie było. Oczywiście na korzeniach pojawił się ten taki biały meszek. Tu Wam pokażę, tutaj widać na tym. Miałem to tak samo w poprzednim akwarium. Z tym, że tu chciałem tego uniknąć w tym baniaku i myślałem, że jeżeli będę dłużej moczył te korzenie, nie będzie tego. Niestety, no, korzenie moczyły się prawie 2 miesiące i tak czy siak wyszedł ten meszek. Słyszałem, czytałem, że to są bakterie, część ludzi mówi, że to są bakterie, jeszcze jacyś inni ludzie mówią, że to jest pleśń, ale na pewno nie jest to pleśń. I zauważyłem, że zarówno w pierwszym baniaku, w tym dużym, jak i w tym, w momencie, gdzie zacząłem tylko lać bakterie nitryfikacyjne, od razu zaraz się to pojawiło. I właśnie tak zastanawiam się, czy to nie ma związku jakiegoś z bakteriami nitryfikacyjnymi, czy to nawet nie same bakterie się osadzają. Nie wiem. Jeżeli ktoś wie, bardzo proszę o sprostowanie. To jest tylko taki mój domysł, także nie sugerujcie się tym za bardzo. Anubiasek przyklejony do korzenia został. Tak jak mówiłem, Tutaj z prawej strony jest ten malutki korzonek, co pokazywałem Wam, jak to kleję, a resztę tych gałązek przykleiłem tutaj do tego głównego korzenia. No i tak to sobie wygląda na dzień dzisiejszy. Zrobiona tutaj była podmianka dzisiaj 50, no ponad 50% z tego względu, że musiałem spuścić wody na tyle, żeby ten korzeń odsłonić, żeby był na powierzchni w momencie, gdy kleiłem rośliny, bo naprawdę wątpię w to, żeby przykleił się, żeby ten klej działał pod wodą. W momencie, gdy chcemy roślinkę przykleić, no raczej trzeba by było trochę tej wody spuścić. Tak też zrobiłem, spuściłem wodę do momentu, żeby tylko pokazał mi się ten korzeń. Odczekałem dosyć krótką chwilkę, żeby nadmiar wody spłynął i na mokry kleiłem gałązki tego anubiaska. Przykleił się, troszeczkę dłużej łapał niż na tym korzonku, na którym Wam pokazywałem, ale dosłownie trwało to może z 10 sekund. On się ruszał jeszcze, zostawiłem go na chwilę, zacząłem przyklejać kolejną gałązkę, za chwilę jak już dotknąłem tamtą, to już się trzymała. Oczywiście został gdzieniegdzie, tam gdzie więcej kleju mi się wycisło, został taki biały nalot na drewienku, co jest typowe właśnie dla tych klei szybko schnących typu Super Glue. Ogólnie rośliny widzę zaczynają coś się tutaj ruszać. Trochę ten pogostemon, no tak pogostemon helferi troszeczkę tak tutaj marnieje, widzę z przodu. Ale z tego co pamiętam, to w poprzedniej aranżacji tego zbiornika miałem identyczny problem z pogostemonem. Na początku po założeniu baniaka strasznie marniał, prawie że nic z niego nie zostało, a potem jak wystrzelił, tak po prostu no masakra jakaś. Także mam nadzieję, że w tym wypadku będzie tak samo. To by było na tyle. No, taki krótki update chciałem zrobić, pokazać Wam, jak wygląda teraz ten korzeń z przyklejonym anubiasem. Jeszcze jedno, dzięki wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę, za łapki w dół i za komentarze. Dzięki, że jesteście. Zapraszam na kolejne moje filmy. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. I zapraszam jeszcze raz do łapek i do komentarzy. Miłego wieczoru życzę wszystkim. Cześć, trzymajcie się.